Przez cały długi weekend odbywały się w Polsce pikniki wojskowe pod hasłem Silna Biało-Czerwona. Mieszkańcy ziemi łomżyńskiej mieli okazję, by dokładnie obejrzeć sprzęt, jakim dysponuje obecnie polska armia, a także by porozmawiać z żołnierzami o ich pracy i służbie w Nowogrodzie.
Silna biało-czerwona to nie tylko wojsko, nie tylko pikniki, o których za chwilę powiem, ale przede wszystkim my, społeczeństwo, naród, bo armia bez społeczeństwa nie istnieje, tak samo jak społeczeństwo bez silnej armii. I dlatego to hasło, silna z biało-czerwoną, to jest to, te kolory biały i czerwony niepodległościowe, to też porównanie do krwi, ale i też do naszych wspaniałych tradycji wielowiekowych w zakresie rycerstwa, ale i również żołnierzy.
Te pikniki są po to, żeby pokazać, że my naprawdę mamy w tej chwili silną armię, że rząd stara się budować taką silną Polskę i żeby to pokazać, żebyśmy byli pewni, że jesteśmy bezpieczni, że nasza armia jest silna, żeby zintegrować społeczeństwo wokół tej silnej armii, zachęcić do wstępowania do wojska, no bo bez ludzi no to też słabo byłoby to wojsko zorganizować, więc jest to też taka jakby próba zachęcenia i jedna z możliwości oczywiście zachęcenia do służby wojskowej.
Stwierdziliśmy, że takim bardzo fajnym miejscem będzie ten teren przy schronie bojowym, jak również nasza atrakcja turystyczna, którą myślę, że wielu mieszkańców województwa podlaskiego i nie tylko zna, przejeżdżając z Łomży w kierunku na wybrzeże. Czołg T-34. W tym momencie widzimy na przykładzie tych sprzętów, które tutaj stoją, że ten przeskok cywilizacyjny jest ogromny. Ten sprzęt jest naprawdę wspaniały i przede wszystkim wojsko jest bardzo fajnie wyszkolone, przede wszystkim bardzo dużo wiedzy na temat tego sprzętu. Wspaniałe miejsce właśnie, choćby ze względu na to, że żołnierze są poniekąd w tym momencie też gospodarzami, szczególnie tego terenu wojskowego na obrzeżach Nowogrodu, więc trafiona lokalizacja, że jest to właśnie piknik w Nowogrodzie jako jedno z tych 70 miejsc w kraju.
Sierpień w tym roku jest wyjątkowo upalny, ale nawet wysoka temperatura nie zniechęciła turystów i miłośników wojska do odwiedzenia Nowogrodu. W 1939 Niemcy uderzyli tu na linię Narwi, której broniła samodzielna grupa operacyjna Narew. Przypomina o tym schron i czołg T-34, który nadal cieszy się niesłabnącym zainteresowaniem, ale w porównaniu z koreańskim K2, Rosomakiem czy nowoczesną wyrzutnią rakietową nieco pobladł podczas pikniku Silna Biało-Czerwona.
Najnowocześniejszy sprzęt wojskowy, jaki dzisiaj się prezentuje na naszej ziemi łomżyńskiej. Mamy Poprad, K2, Rosomak, wyrzutnia rakiet Langusta. Także wszyscy, którzy tutaj dzisiaj przyjadą, mogą obejrzeć sprzęt, mogą się zapytać o dane obsługi, która tutaj, wykwalifikowanej obsługi, która tutaj przyjechała. Cóż, nie tylko sprzęt, ale oczywiście bardzo pyszna wojskowa grochówka.
Wystawiliśmy również stanowisko strzeleckie Cyklop, gdzie można poćwiczyć sobie strzelanie, mnóstwo innych atrakcji dla dzieci, dla dorosłych, również stoiska z informacjami na temat naszych jednostek i pobliskich. Także naprawdę atrakcji nie brakuje.
Przyjechaliśmy tutaj z 20. Bartoszyckiej Brygady Zmechanizowanej z batalionu czołgów z Morąga. Mamy tutaj do czynienia z najnowocześniejszym czołgiem w polskiej armii, jakim jest K2 Black Filler, produkowany w Korei. Mamy zaszczyt używać tego czołgu od niedawna, jednakże już zdążyliśmy poznać go oczywiście z jak najlepszej strony. Jest bardzo dużo systemów, które wspomagają załogę w takim codziennym działaniu taktycznym, jak i bojowym. To co tu dużo mówić? No, mamy do czynienia z najnowocześniejszym sprzętem, tak? Jest bardzo dużo udogodnień, które dla załogi są nieodłącznym elementem codziennej służby.
Nie tylko pasjonaci militariów, ale całe rodziny ustawiały się w kolejce, by zobaczyć, jak wygląda m.in. wnętrze Rosomaka, czyli wozu dowodzenia, który można było obejrzeć podczas pikniku w Nowogrodzie. Każdy mógł też zasiąść za sterami samobieżnego przeciwlotniczego zestawu rakietowego Poprad, sprawdzić, jak nosi się wojskowy ekwipunek i po prostu poczuć się przez chwilę jak żołnierz Wojska Polskiego.
Jestem dowódcą tutaj wozu dowodzenia, jest to Rosomak. Zajmujemy się łącznością, trzyosobowa załoga, cztery osoby funkcyjne. Zapewniamy tutaj łączność dla dowódców wyższego stopnia. Jeżeli chodzi o Rosomaka, to bardzo dużą popularnością się cieszy, ze względu na to, że jest to produkt polski. Pochodzi on z Siemianowic Śląskich. No i tutaj mamy na wyposażeniu właśnie w batalionie 8 takich rosomaków. Jest bardzo duże zainteresowanie też kamuflażem, ze względu na to, że nie możemy się jedyni pochwalić tym kamuflażem obecnie, w tej chwili.
Że jest to przeciwlotniczy zestaw rakietowy Poprad. Służy on do wykrywania, rozpoznania i niszczenia celów powietrznych. Maksymalny zasięg rakiet dla rakiety Piorun jest to 6,5 tysiąca metrów w odległości wysokości 4,5 tysiąca. Jeżeli zastosujemy rakiety pocisku Grom, jest to skrócone wszystko o 1000 metrów. Prędkość, z jaką możemy po prostu zwalczać cel, to jest do 400 metrów na sekundę.
Przyjechaliśmy na piknik ze względu na syna, który bardzo chciał zobaczyć właśnie te wojskowe nasze pojazdy. No, jesteśmy pod wrażeniem. Na żywo, wiadomo, wielkie. <laughs> Podoba nam się. No, zainteresowanie syna skłoniło nas, żeby tutaj być.
No jest super.
No jesteśmy na wakacjach, więc co robić? Trzeba coś umilić sobie popołudnie, tak? Mały.
No więc
A zresztą taki piknik nie trafia się codziennie.
dokładnie tak. Więc przejazdem zobaczyliśmy, że coś się tu dzieje i przyszliśmy.
W Nowogrodzie podczas pikniku stacjonował także polskiej produkcji samobieżny moździerz, tak zwany Rak.
Tutaj właśnie mamy ze sobą KMO 120 RAK, czyli Kompanię Moździerz Ogniowy. Mamy tu raczka, właśnie ma zasięg rażenia ognia do 10 km. Załoga stanowi 4 osoby. Główną naszą amunicją jest odłamkowa burząca. Możemy strzelać też amunicją specjalną, czyli dymną czy oświetlającą. Mamy tutaj cały system strzelania jest automatyczny, czyli system kierowania tutaj odbywa się na zasadzie Topaza, czyli odpowiada za cały system dowodzenia, łączności i kierowania ogniem. Czyli tak naprawdę dużo roboty robi za nas, ze względu takiego, że całą balistykę i dobór amunicji wykonuje za nas. Dlatego możemy bardzo szybko przejść do stanowiska ogniowego zmarszowego, który zajmuje nam około 30 sekund. Po wystrzeleniu pocisków czas na opuszczenie stanowisk ogniowych w jakieś rejony alarmowe zajmuje nam około 15 sekund. Szybkostrzelność takiego raczka wynosi od 6 do 8 strzałów na minutę, więc jest dosyć szybko. Mamy tu też systemy właśnie SODA, czyli system obserwacji dokulnej, czyli widzimy wszystko, co się dzieje 360 stopni wokół pojazdu, nie wychodząc z niego, dzień w nocy. Plus mamy system OBRA, czyli system wykrywania laserem, jakby ktoś nas próbował namierzyć, pokazuje nam kierunek namierzenia, gdzie wtedy możemy podjąć możliwość wystrzelenia granatów dymnych dla zasłony i opuścić właśnie rejon, w którym się znajdujemy, zagrożenia. Pojazd ten rozpędza się do 80 km. Tak naprawdę na ulicy jest w stanie osiągnąć troszkę wyżej, bo 100 parę kilometrów poleci. Zasięg pojazdu wynosi 500 km.
Największym zainteresowaniem cieszyła się samobieżna wieloprowadnicowa wyrzutnia rakietowa skonstruowana w Polsce jako gruntowna modernizacja w wyrzutni radzieckiej BM-21 Grad. Langusta jest produkowana w Centrum Produkcji Wojskowej w Stalowej Woli. Oprócz standardowych pocisków M21OF jest wyposażana w pociski rakietowe Feniks Z.
Ciężar 17 ton, niezaładowana, z pociskami załadowana 20 ton. Zasięg rakiet jest to 20 km.
Wystrzelenie całego pakietu rakiet zajmuje około 20 sekund.
Można było również dowiedzieć się, jak wygląda zasadnicza służba wojskowa, a ci, którzy myślą o tym, by wstąpić do armii, mieli okazję porozmawiać z przedstawicielami Wojskowego Centrum Rekrutacji z Łomży.
Łomża nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa, a z racji tego, że w regionie tworzą się kolejne jednostki wojskowe, jedna jest utworzona nie tak dawno w Kolnie i kolejna tworzy się, o czym mogliśmy przeczytać, w Wojewodzinie koło Grajewa, jest duże zainteresowanie wojskiem, co przekłada się na ilość wydanych decyzji i składanych wcześniej wniosków o powołanie do służby wojskowej.
Jak na piknik przystało, można było posilić się smacznym domowym jedzeniem przygotowanym przez koło gospodyń wiejskich z Chmielewa.
Członkiń mamy 35, a istniejemy od 2010 roku, czyli 13 lat. Mamy piękną nową remizę w Chmielewie, dlatego tak postanowiłyśmy trochę bardziej działać, mamy gdzie się spotykać.
Byłyśmy w szkole Wecie, żeśmy wtedy były potrawy wielkanocne i postne, żeśmy zdobyły pierwsze miejsce za potrawę.
Gościnny Nowogród witał też gości i turystów po kurpiowsku. Na scenie pomimo wakacji wystąpił śpiewaczy zespół działający przy Gminnym Ośrodku Kultury w Nowogrodzie.
Przed występem jak zawsze jest tam trema. Ważne, żeby motywująco działała, a nie rozbrajająco. No, przygotowywaliśmy się. Generalnie my tu w GOK-u pracujemy cały czas, tak? Właśnie po to, żeby brać udział w takich występach, w takich wydarzeniach, żeby jakoś tu reprezentować gminę.
Święto Wojska Polskiego to święto wszystkich Polaków i okazja, by przypomnieć, jak ważny jest patriotyzm.
Chcemy, żeby wojsko było blisko ludzi. Ludzie, Polacy, obywatele chcą czuć się bezpiecznie, a my polskie wojsko bardzo wzmacniamy. Rozbudowujemy liczebność naszej armii. Ona już jest prawie dwukrotnie większa niż wtedy, kiedy przejmowaliśmy odpowiedzialność za polskie państwo po wyborach 2015 roku, bo wcześniej nasza armia była redukowana, zamykano jednostki wojskowe. Aż trudno uwierzyć, że przed 2015 rokiem zamknięto ich w całej Polsce, a szczególnie tu na wschodzie Polski, ponad 600 różnego rodzaju jednostek, mniejszych i większych jednostek wojskowych.
My je teraz odtwarzamy, tworzymy nowe.
Sejmik Województwa Podlaskiego chce się wpisywać w tego typu inicjatywy. Walczymy o to, żeby mówić o tej historii, o tradycji, po to, żeby je przekazywać młodemu pokoleniu, a żywa historia jest najlepszą nauką dla tego młodego pokolenia. Piękna pogoda, mnóstwo ludzi z rodzinami, z przyjaciółmi. To wszystko ma spowodować, że w takiej przyjaznej, piknikowej atmosferze mówimy też o wojsku, o tym, że musimy walczyć o swoją historię, o tradycję, ale też przede wszystkim dziękować żołnierzom za ich codzienną służbę, bo wiemy, co się dzisiaj obecnie dzieje na naszej wschodniej granicy, więc Wojsko Polskie musi zasługiwać na stosowną część i pamięć, ale też i podziękowania dla całych rodzin, bo wielokrotnie żołnierz, który służy, oddziałuje również na całą rodzinę, więc podziękowania szczególnie również dla wszystkich rodzin, których żołnierze służą w Wojsku Polskim.
Na plenerowej scenie wystąpił także barwny zespół country Droga na Ostrołękę. Jednak nie tylko wojskowy sprzęt i grochówka zgromadził tłumy nad nowogrodzkim fragmentem rzeki Narwi. Częścią pikniku była także inscenizacja walk z 1939 roku o Nowogród.
Nowogród odegrał bardzo ważną rolę, dlatego rekonstruktorzy starają się, szczególnie właśnie temu młodemu pokoleniu, pokazać właśnie tą żywą lekcję historii, która myślę, że utkwi zupełnie inaczej jak wiedza przekazywana w książkach czy podczas lekcji w szkole.
Takie przedsięwzięcia jak dzisiaj służą temu, żeby zachęcić tą młodzież, która potrzebuje specjalnego bodźca, nie oszukujmy się w dzisiejszych czasach, żeby gdzieś przełamać te siedzenie w domu, przy komputerach, z nosami w tabletach, żeby to przełamać i właśnie wyjść na zewnątrz, zainteresować się czymś innym. I taka forma, właśnie forma inscenizacji robi tutaj świetną, świetną robotę. I zawsze jest tak, że po kolejnej edycji inscenizacji zgłaszają się do nas nowe osoby, multum osób przychodzi zaraz po inscenizacji, dopytuje się. No wiadomo, że najtrudniej zrobić ten pierwszy krok, a potem już idzie, ale tutaj zapraszamy i serdecznie do wstąpienia w nasze szeregi i gwarantujemy pomoc wszelkiego rodzaju, poinstruowanie, jak zacząć. Naprawdę na początku niewiele potrzeba, tylko właśnie chęci.
I jest to miło, że ludzie przychodzą tak bardzo licznie tutaj, bo ponad na pewno tu 2-3 tysiące ludzi dzisiaj było, także naprawdę i efekty piękne, i pięknie pokazane i to w świadomość człowieka to wchodzi, że straszne czasy, że oby nigdy nie wróciły, oby ta sytuacja, która teraz jest, była tylko takim odstraszaniem. Jesteśmy członkami NATO i to będzie skutkowało, że powinniśmy się czuć bezpiecznie, ale to bezpieczeństwo zależy też od nas, że chcemy wzmacniać naszą armię, chcemy obronność wzmacniać, tak żebyśmy wszyscy byli świadomi, że Jeżeli nie będziemy gotowi do wojny, to nie będziemy też mieli pokoju.
Pod Nowogrodem 8 września uderzyła niemiecka 21. Dywizja Piechoty wchodząca w skład 21. Korpusu Armijnego generała Falkenhorsta. Atak ten został odparty przez 33. Pułk Piechoty i 4. Kompanię Nowogród Batalionu Fortecznego Osowiec. Dnia następnego Niemcy ponownie zaatakowali miasto, tym razem przy wsparciu artylerii. Po zaciętej walce Nowogród został opanowany przez nieprzyjaciela. Jeszcze tego samego dnia wojska polskie przeprowadziły udany kontratak i odzyskały częściowo miasto. Do kolejnego starcia doszło 10 września. Tego dnia do Nowogrodu zbliżył się 42. Pułk Piechoty dowodzony przez podpułkownika Wacława Malinowskiego z zadaniem całkowitego wyparcia Niemców z Nowogrodu. Jednak Niemcy w tym czasie ruszyli do natarcia całą dywizją i przełamali polską obronę pod Szablakiem. Próba odzyskania Nowogrodu zakończyła się niepowodzeniem. Obrońcy Nowogrodu zapłacili za to najwyższą cenę.
21 Dywizja Rzuciła Niemców
Niemców.
Próba chodzi właśnie z tak zwanym ładunkiem przedłużonym na płytce. Jest to 3 kg trotylu. Kolejna skutecznie. W tym wypadku jest to zdobywanie strzelnica pod szybę w sposób taktyczny.
Piknik pod hasłem Silna Biało-Czerwona w Nowogrodzie był jednym z 70 podobnych pikników, które odbyły się w całej Polsce.